Póki się gotuje, to jeszcze mogę wam powiedzieć historię tatuaży, nie? Ten pierwszy tatuaż to jest po mojej pierwszej kobiecie. On jest cholernie zamotany, bo to jest wąż, przebite serce i tak dalej. No, trudno, nie udało się. Trudno, ale pamiątka jest. Ten z tyłu to jest po drugiej kobiecie, bo zostałem wyalienowany. Czyli tak naprawdę to bardzo dużo czasu z nią spędzałem i przez to straciłem znajomości. No ten na plecach to bym powiedział, ale nie powiem, bo nie mogę tego mówić. Jak ktoś umie czytać, to przeczyta.
Jest najcudowniejszą rzeczą na świecie. Ja czekałam na wnuków długo, mam ich czwórkę w tej chwili.
I tyle. Żeby nie było, że jakiegoś sobie wrzuciłem z jakiegoś linka, kurde, od kogoś jakieś zdjęcionko i wiecie. Nie, to są moje tatuaże. I to jeszcze na tym nie koniec.